Do serwisu trafił oto ten laptop od producenta DELL. To jest linia Vostro model pięćdziesiąt cztery osiemdziesiąt jeden. Laptop trafił do serwisu, ponieważ nastąpiła tutaj aktualizacja systemu operacyjnego z Windows dziesięć do systemu Windows jedenaście. I niestety, ale ta aktualizacja nie została poprawnie ukończona. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda sytuacja. Urządzenie sobie uruchomimy. Chwilkę będziemy musieli poczekać. No jak widać, mamy logo producenta urządzenia. Następuje ładowanie systemu operacyjnego i jak widać, mamy już ikonkę logo ładowania z systemu Windows jedenaście. Było słychać dźwięk. No i teraz w tym momencie powinien pojawić nam się ekran logowania do konta użytkownika. Ale jak widać, tego ekranu niestety nie ma. Jest tylko i wyłącznie kursor myszy i na tym się wszystko kończy. Nie działają tutaj żadne komendy klawiatury, nie działa Ctrl and Delete. I mnie teraz czeka naprawa tego systemu operacyjnego, ponieważ jest to laptop firmowy, są tutaj dosyć ważne dane na dysku, a klientowi na tych danych bardzo zależy. Sprawa komplikuje się o tyle bardziej, że mamy tutaj konto Microsoft, jest uruchomiona funkcja BitLocker i nawet gdybym chciał ten dysk zdemontować z tego urządzenia, podłączyć go pod inne urządzenie, no to z automatu włączy się szyfrowanie. Ja nie jestem zwolennikiem, aby przeprowadzać aktualizację z jednego systemu operacyjnego do drugiego. Najlepszą opcją jest wykonanie formatowania partycji bądź dysku i instalacja takiego systemu na czysto, od nowa. Jeżeli nie chcecie, aby w waszym laptopie czy też komputerze stacjonarnym spotkała Was podobna sytuacja przy aktualizacji systemu operacyjnego z jednego na drugi, to najlepiej ją nie przeprowadzajcie. Sformatujcie sobie dysk bądź partycję i wykonajcie instalację systemu od zera na czysto.